Witajcie! Dajcie pięćset łapek w górę równa się nowy odcinek. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Tablica do pisania dla dzieci, wyświetlacz osiem i pięć dziesiątych cala, ekran L C D, tryb zasilania. Wbudowana bateria C R dwadzieścia dwadzieścia pięć w zestawie, funkcje, pisanie, rysowanie, tablet zastępuje kartki A cztery, bloki rysunkowe i tak dalej. Przedział wiekowy tylda od czterech do sześciu lat, cena około dwudziestu złotych, darmowa dostawa. Tablet graficzny Gaumont S sześćset dwadzieścia anime cyfrowy oprócz rysowania, podpisywania i adnotacji bezpośrednio na plikach P D F, Word, Excel, PowerPoint za pomocą S sześćset dwadzieścia użytkownicy mogą również swobodnie ilustrować, projektować i tak dalej. Link w opisie, cena około stu trzydziestu złotych, darmowa dostawa z Polski, czas wysyłki trzy dni, mata grillowa wielorazowa, materiał, powłoka P T F E, tkanina z włókna szklanego, rozmiar czterysta na trzysta trzydzieści na zero i dwie dziesiąte milimetra, maksymalna temperatura tylda dwieście dwadzieścia stopni C, długa żywotność, można dosłownie używać setki razy. Łatwe czyszczenie, odporne na ciepło, nieprzywierające. Łatwy do przechowywania. Może być przechowywany płasko lub zwinięty. Cena około dwudziestu ośmiu złotych, zestaw pięć sztuk, dostawa z Polski, darmowa dostawa. Świecące opaski dla biegaczy, rozmiar trzydzieści dwa centymetry na dwa i pięć dziesiątych centymetra, rozmiar haczyka i pętli dwanaście centymetrów na dwa i pięć dziesiątych centymetra, zakres regulacji od dwudziestu siedmiu centymetrów do trzydziestu jeden centymetrów, bateria dwie sztuki C R dwadzieścia trzydzieści dwa, bateria C R dwadzieścia trzydzieści dwa nie jest dołączona, funkcje dwie L E D, opaska do biegania, opaska, bransoletka, trzy ustawienia, szybki błysk, wolno migające lub stałe, rozmiar uniwersalny, ramiona, nadgarstki, nogi, doskonały do biegania, jazdy konnej lub wędrówek w nocy lub w ciemności, bateria od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu godzin pracy na baterii, cena za zestaw około dwunastu złotych, darmowa dostawa, szczegółowy opis w linku pod filmem. Kra mini elektryczny dozownik wody na U S B, mini elektryczny dozownik wody U S B do ładowania pompy wody wykonany z bezpiecznego materiału. Bez toksyn i bez zapachu, wylot wody ze stali nierdzewnej, chronisz swoje zdrowie i środowisko, nadaje się do czystej butelkowanej wody pitnej. Różnych modeli beczki galonowej z szyjką dwa i szesnaście setnych cala, pięć pięć centymetrów, wbudowany akumulator U S B tysiąc dwieście miliamperogodzin. Może być używany przez od trzydziestu do czterdziestu dni po pełnym naładowaniu. Dozownik do wody wyłącza się automatycznie co sześćdziesiąt sekund pracy. Bezpieczniej i inteligentnie. Szczegółowy opis w linku pod filmem. Daj lajka, zasubskrybuj kanał. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Dajcie pięćset łapek w górę równa się nowy odcinek.